Już dawno przeminęła pora cyganów, którzy wędrowali. A ja ich widzę. Są bystrzy jak woda, mocna, przejrzysta, kiedy przepływa. I domyślić się można, że przemówić pragnie. Biedna, nie zna żadnej mowy, żeby nią gadać, żeby śpiewać. Coraz to pluśnie tylko srebrnie, zaszemrze, jak serce. Woda mówiąca. Tylko koń, co na trawie się pasie niedaleko stajni, słucha jej i szum rozumie. Ale ona nie ogląda się za nim. Umyka, odpływa dalej, aby oczy nie mogły dojrzeć rzeki, która wędruje.